Dzień dobry, piątek, 24 dzień września, minęła godzina 14. Konrad Moreno, zapraszam do studia Lotto. Eurojackpot to niewyobrażalnie wysokie wygrane, dzięki którym można doświadczać w życiu więcej. Przekonał się o tym pewien gracz, który w sierpniu wygrał ponad 206 milionów złotych. Ustanowił tym samym nowy rekord wysokości wygranych w Polsce. Ile dziś będzie do wygrania, powiem za kilka minut. A teraz czas na popołudniowe losowania. Zanim rozpoczniemy Multi Multi, chciałem pogratulować wygranej graczowi z Jasła, który wczoraj sięgnął w tej grze po 330 tysięcy złotych. Warto wejść do gry. Zapraszam na pierwsze dziś losowanie Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny losującej jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 66, 46, 51, 35, 48, 38, 60, 4, 30, 45, 52, 18, 64, 41, 22, 69, 63, 13, 62, 78. Liczba 78 jest plusem. Najbliższe losowanie Lotto już jutro. Tym razem będzie można wygrać nawet 20 milionów złotych. O głównej wygranej w tej grze decyduje 6 trafnie wytypowanych liczb. Wygrane padają również w Lotto Plus. Wczoraj po gwarantowany milion złotych sięgnęli grający przez internet oraz w Zielonkach. Gratuluję i zapraszam do gry w punktach Lotto i na stronie lotto.pl. W kaskadzie do wygrania jest 250 tysięcy złotych. Aby nie przegapić żadnej szansy na wygraną, warto zagrać na 5 kolejnych losowań. Zapraszam na losowanie.
W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny losującej jest pusty, zwalniamy blokadę. I losujemy 12 liczb. Wylosowane zostały liczby 5, 20, 19, 9, 3, 6, 17, 1, 15, 23, 13, 21. Jak już wiemy, w Eurojackpot do wygrania są niewyobrażalne sumy pieniędzy. A dziś wieczorem zagramy o 95 milionów złotych. Przypominam, że w tej grze skreślamy 5 liczb z 50 i 2 z 10. Możemy je skreślać samodzielnie lub grać metodą na chybił trafił. Dodam, że zakład na dzisiejsze losowanie można zawrzeć do godziny 19. W punktach Lotto można kupić zdrapki już za kilka godzin, wyczekiwany weekend. Wydrapcie Państwo w zdrapkach wygraną i spełniajcie swoje marzenia. Polecam zdrapkę Dolary Diamenty, w której do zdobycia są dwie główne wygrane po 400 tysięcy złotych oraz wiele innych wygranych niższych stopni, na przykład trzy wygrane po 15 tysięcy złotych. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad 10 milionów złotych. Więcej informacji o zdrapce na stronie lotto.pl. Zanim podam numer superszansy, powtórzę wyniki losowań. Zacznę tradycyjnie od losowania Multi Multi. Oto 20 wylosowanych liczb. 66, 46, 51, 35, 48, 38, 60, 4, 30, 45, 52, 18, 64, 41, 22, 69, 63, 13, 62, 78. Liczba 78 jest plusem. Kolejną grą była Kaskada. Tutaj szczęście przynosi 12. Liczba do wygrania jest nawet 250 tysięcy złotych. Oto szczęśliwe liczby. 5, 20, 19, 9, 3, 6, 17, 1, 15, 23, 13, 21. A teraz czas na wynik losowania superszansy. Przypomnę, że do wygrania są nawet 2 miliony złotych. Można je zgarnąć, jeśli kolejne cyfry numeru superszansy na kuponie będą pokrywały się z cyframi podanego za chwilę numeru. A oto pierwszy dzisiejszy numer.
3, 4, 9, 2, 8, 7, 0. Liczę, że padło sporo wygranych. Zwycięzcom serdecznie gratuluję. Na zakończenie zachęcam do gry online. Dla nowych graczy przygotowaliśmy bonus powitalny. Aby go odebrać, należy zarejestrować się na koncie gracza i zagrać w dowolną grę lub loterię. Do odebrania będzie aż 100% zwrotu do kwoty 10 zł za zakup pierwszego kuponu online. Na kolejne losowania gier Lotto zapraszam na godzinę 21:50. Będę miał przyjemność je dla Państwa poprowadzić. Do zobaczenia, życzę miłego popołudnia.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, odnajdujesz siebie na nowo i wykorzystujesz każdą minutę do granic. A to dopiero początek. Teraz do wygrania 95 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.